Jeśli masz wiele pasji i myślisz o założeniu biznesu, to mam dla Ciebie dobrą i złą wiadomość. Dobra jest taka, że nie musisz wybierać tylko jednej pasji, żeby mieć spójną markę i świetnie zarabiający biznes. Zła jest taka, że biznes nie jest po to, żeby nianiczyć Twoje pasje. To, że masz wiele pasji, nie oznacza, że nie możesz ich połączyć w jeden spójny biznes. Podam Ci przykład. Być może lubisz organizować imprezy, projektować ubrania i układać kwiaty. Do tego kochasz naturę, czyli jak impreza, to raczej gdzieś w plenerze, jak bukiety, to inspirowane naturą, sielsko-czarodziejsko i jeśli ubrania, to boho, naturalne materiały i tak dalej. Pomyślmy, mogłabyś założyć firmę, która zajmuje się organizacją wesel w plenerze, a do tego ma w ofercie suknie ślubne i garnitury z naturalnych materiałów, no i do tego oprawa florystyczna. I teraz już widzę, jak sobie myślisz, no fajnie, fajnie, ale ja nie jestem w stanie tego wszystkiego sama zrobić. A, tu Cię mam. Biznes to nie jest miejsce pracy. Nie jest miejsce pracy tylko dla Ciebie. Biznes to jest coś dużo większego. To, co Cię kręci, to ma być punkt wyjścia do stworzenia marki, do stworzenia biznesu, który daje coś innym ludziom i szerzy w świecie Twoje wartości. Jeżeli Twoją wartością jest bliskość z naturą, to przykładowo taka marka właśnie tym się zajmuje poprzez swoje usługi, produkty. Natomiast nie chodzi o to, żebyś Ty w swoim biznesie robiła wszystko i żebyś Ty cały czas miała ręce zajęte swoimi pasjami. I teraz zauważ, że jeżeli podejdziesz do tego właśnie w ten sposób, że będą tam też inni ludzie, którzy będą Ci w tym pomagać, Twoje obawy, że gdzieś tam po drodze się wypalisz, że będzie nuda, że nie chcesz się zajmować tylko jedną rzeczą, zobacz, one wszystkie znikają. Nudno na pewno nie będzie, gwarantuję Ci. Jeżeli ta krótka rolka poszerzyła Twoją perspektywę i chcesz zbudować biznes w zgodzie ze sobą, zapraszam Cię, zaobserwuj mój profil.